Jeżeli różne kraje, takie jak Szwecja, Chiny, uznają za swój żywotny interes wspomaganie wysiłków reformatorskich Ukrainy, to nie powinno wśród tych krajów zabraknąć Polski. W końcu stabilność Ukrainy jest dla nas absolutnie kluczowa, także dla naszego systemu gospodarczego. A dla nas, no cóż, to jest bardzo ciekawy deal, mianowicie na przykład Szwedzi po prostu udostępnili, czyli no, czy to był swap euro, czy dolar, już nie pamiętam, w każdym razie euro, euro hrywnia. Po prostu z własnych rezerw, że tak powiem, zaproponowali swapa Ukraińcom. My stwierdziliśmy, że wprawdzie nasze rezerwy dewizowe są znaczące, ale nie należy ich uszczuplać. W gruncie rzeczy myśmy zaproponowali im nasz rynek i pozycję złotego na tym rynku międzynarodowym, co stanowi dla Polski, dla polskiego złotego wielką nobilitację. To się, ja wiem, wiem o tym, w międzynarodowym jak powiem, społeczności finansowej już się o tym mówi jako takim przykładzie, no powiedzmy sobie, dojrzewania naszego kraju w międzynarodowej gospodarce. My mamy otworzone konto w hrywnach, czy będziemy mieli w wyniku tej umowy. No i właściwie będziemy, mówiąc krótko, trzymać te hrywny, ale powstaje pytanie, to jest trochę pytanie na przyszłość, czy te pieniądze będzie można uruchomić na przykład na zakup ukraińskich towarów przez polskich przedsiębiorców. Ja wyobrażam sobie, że taki swap może uaktywnić handel polsko-ukraiński w złotych. To jest dla nas bardzo atrakcyjne, ale dla Ukraińców także może być atrakcyjne, dlatego że firmy ukraińskie mają obowiązek odsprzedawania swoich wpływów eksportowych w dolarach czy w euro, a w złotych nie. Oczywiście to nie należy do banku centralnego, to jest rzecz do wykorzystania szerszego, ale ja myślę, że ta nasza operacja, ten swap, czyli wymiana, jest krokiem w tym kierunku. W kierunku umiędzynarodowienia naszej waluty.